Dzisiaj niedziela, full moon party, za 2 godziny już startuje. Ja praktycznie cały dzień spędziłem na montowaniu vloga, który właśnie się pojawił na moim kanale 2 miesiące wcześniej, ponieważ wywiady tutaj na bieżąco byłem w stanie wrzucić na swój kanał, a cały materiał powstanie później, bo po prostu nie mam tutaj sprzętu do tego. Także dzisiaj miałem spędzić czas na plaży, spędziłem przy komputerze, ale już znalazłem chwilę czasu, właśnie za pół godziny jest tutaj zachód słońca na Koh Phangan, a te zachody są tutaj piękne, także idę sobie po prostu je pooglądać. Nie wiem czemu, czy to jest dzisiaj zamknięte? Czy to jest dzisiaj zamknięte, proszę Państwa? Jeżeli jest zamknięte, to proszę mi powiedzieć dlaczego. A może jest to zrobione właśnie tak typowo, bo jest full moon party i nie wiem, nie chcą, żeby tutaj ludzie przychodzili i robili jakieś dziwne rzeczy. <laughs> Nie wiem, o jakie rzeczy może chodzić. O, a tutaj właśnie idę koło miejsca, w którym turyści są malowani przeróżnymi wzorkami na twarzy, na całym ciele, także można w takim miejscu tutaj się wymalować, co ja najprawdopodobniej dzisiaj też zrobię tak jak inni ludzie. Jest już po zachodzie słońca. Ja idę do hotelu, bo znajomi już się zaczynają przygotowywać i lecimy do 7-Eleven kupić jakiegoś Hongkonga. To jest tutaj bardzo popularne właśnie whisky, które jest tanie, bodajże litr tego specyfiku kosztuje 30 zł. <laughs> Także grzechem było, żeby nie skorzystać. Także postaram się na spokojnie podrinkować sobie. Zobaczymy, jak się to wszystko rozwinie, żeby jutro nie umierać. No ale znając życie, wiecie, jak to się może skończyć przy takiej imprezie, przy tylu pozytywnych ludziach i dobrej muzyce, jeszcze ze znajomymi. No nie muszę chyba nic dopowiadać, nie? Także trzymajcie kciuki. Ja postaram się ponagrywać parę przebitek z telefonu, jak już będę na tej imprezie i zaczynamy. Właśnie jestem podczas malowania. Tutaj mi pan maluje ładnego skorpiona. Mam nadzieję, że będzie ok.
Żeby nie wychodził mi tutaj na głowę. I lecimy się zajebiście bawić, bo zdążyliśmy wyjść dosłownie 15 metrów za róg, a impreza tutaj jest przednia. Już widzę, że moi znajomi się zajebiście bawią, także jest dobrze. Hello! Hi! Co ci pan tutaj maluje, Adrian?
Skorpiona.
Skorpiona.
To jest mój znak zodiaku.
Czyli ukąsi cię tak jak ja dzisiaj w nocy.
To jest mój znak zodiaku.
Wow.
To jest moja tożsamość.
Yeah. A więc tak, jest godzina przed czwartą. Ja postanowiłem się zebrać na chatę. Tam ode mnie się jeszcze bawią z ekipy, grają w siatkówkę. Ale ja już lecę spać. Wziąłem sobie tutaj dodatkowo naleśniczka, żeby nie być poszkodowanym, żeby przed snem się napchać. Żołądek, nie powiem, nie jest w najlepszym stanie, ale mam nadzieję, że jak coś zjem przed snem i to będzie ciepłe, że będzie po prostu lepiej. I że jutro nie będę umierał od rana, ale zrobię wszystko, żeby tak nie było. Także do jutra!